Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu jest całkowanie przez części metodą DI. Czego będziecie potrzebować, aby policzyć z nami to zadanie? Wystarczy Wam kartka papieru i coś do pisania, ewentualnie wzory na całki i na pochodne. Moi drodzy, rozpoczynamy taki ciekawy film moim zdaniem. Jest to metoda całkowania DI, można na polski przetłumaczyć, że RC, czyli metoda różniczkowania i całkowania, zwana też pod nazwą Tabular method. Na czym to polega? Polega to na tym, że całki, które normalnie całkujemy przez części, całkujemy dalej tak jakby przez części, tylko za pomocą pewnego algorytmu, który jest bardzo fajny, bardzo przyjemny, bardzo łatwy. Jak się do niego przyzwyczaicie i się z nim oswoicie, to zobaczycie, jakie to całkowanie przez części może być fantastyczne. Nie będziemy przegadywać, zaczniemy liczyć. Bardzo proszę, żebyście, jeżeli decydujecie się już jakby zapoznać z tą metodą, zostańcie z nami do końca, ponieważ będziemy pokazywać trzy jakby schematy, trzy przystanki tej metody, które są istotne, żeby poprawnie ją wykonywać. Pierwsza rzecz, moi drodzy, zacznijmy od takiej całki typowej. Weźmy sobie x kwadrat razy powiedzmy sinus 3x dx. Żeby całkować ją przez części, trzeba byłoby wybrać u i dv i następnie odpowiednimi wzorami zabrać się za to całkowanie. Metodą DI robimy sobie taką tabelkę. Ta tabelka składa się z trzech kolumn. W pierwszej kolumnie są znaki na zmianę plus i minus. Ważne, żeby zaczynać od plusa. Druga kolumna to jest kolumna, gdzie będziemy liczyć pochodną, tutaj czyli prim, a trzecia kolumna to jest tu, gdzie będziemy liczyć całkę. W metodzie przez części jest taka sytuacja, że wybiera się pewną z tych dwóch funkcji, którą widzimy, x kwadrat lub sinus 3x jako pochodną, w sensie funkcję, z której będziemy liczyć pochodną, a drugą jako funkcję, z której będziemy liczyć całkę. Wybór nie zawsze jest łatwy, natomiast w przypadku tej metody od razu łatwo widać, która jest jakby lepsza, jeżeli chodzi o pochodną, a która lepsza o całkę. Warunkiem tutaj tego wyboru jest to, czy da się w ogóle ze wzorów policzyć tą całkę. Jeżeli się nie da, to znaczy, że trzeba to wziąć jako pochodną, ale to w następnym przykładzie. Weźmy sobie tutaj x kwadrat jako pochodną i sinus 3x jako całkę. Zaraz okaże się dlaczego. Wy w domku możecie spróbować sobie zrobić to odwrotnie i zobaczycie, jaka widoczna i znacząca jest różnica. Czyli pierwsza linijka to jest plus i nasz wybór, który sobie tutaj rozpisujemy. Druga linijka to jest minus i pochodna, czyli 2x. I sobie tutaj zrobię plus i następna pochodna, czyli 2. I zrobię sobie minus i następna pochodna, czyli to jest 0.
I w tej kolumnie liczę tylko pochodne z tej funkcji, którą wybrałam. Jak dochodzimy do zera, to się bardzo cieszymy, bo to oznacza, że nasza metoda, metoda DI, ona jakby wystarczy ją zatrzymać teraz na tym punkcie. Czyli pierwszy przystanek, pierwszy stop jest wtedy, kiedy pojawia się w którejś z kolumn, a zazwyczaj jest to w pochodnej 0. Co się dzieje wtedy z tą kolumną? Tu całkujemy do momentu uzyskania tego zera, czyli raz, dwa, trzy razy będziemy całkować tę funkcję tutaj. Czyli całka sinus 3x, zgodnie ze wzorami, które ja Wam kiedyś podałam na kanale, co warto dopisać do naszej tablicy ze wzorami na całki, no to jest co? Całka sinusa to jest minus kosinus, czyli będzie minus 1 trzecia kosinus 3x. Potem całka z tego z kolei to będzie minus 1 trzecia razy 1 trzecia, czyli minus 1 dziewiąta razy sinus 3x. Potem dalej minus i minus, czyli plus 1 27 i tu będzie kosinus 3x. Pamiętamy, że jest odwrotnie niż w pochodnych, całka z sinusa to jest minus kosinus x, całka z kosinusa to jest sinus x. Zachowując oczywiście tutaj te 3x jako argument, to możecie sobie wyliczyć gdzieś osobno lub po prostu skorzystać z tych wzorów, które Wam wcześniej podałam. I co teraz z tą metodą? Teraz, moi drodzy, ponieważ tu wyszło 0, czyli to jest pierwszy nasz przystanek, robimy sobie takie mnożenia na skos. Bardzo ważne jest, żebyście tu zachowali po pierwsze kolejność znaków, po drugie, żebyście zachowali te skosy, tak że to jest jakby pierwsza linijka razy druga, druga razy trzecia, trzecia razy czwarta, a nie poziomo. I teraz o co chodzi? Jeżeli ja mnożę skosy, to gubią mi się całki. Znak całki w ogóle przestaje istnieć. Jeżeli mnożę na tym samym poziomie, to jest wtedy powstaje, trzeba dodać znak całki. Ponieważ u mnie mam same skosy i wyszło mi 0, ja w ogóle wynik to już będzie wynik ostateczny mojego całkowania. Czyli x kwadrat razy to, to będzie 1 trzecia x kwadrat kosinus 3x plus, oczywiście tutaj zapiszę ten plus, minus to, czyli minus 2x razy minus 1 dziewiąta sinus 3x plus, te znaki są ważne tutaj, stąd, żeby szczytać, 2 razy 1 27 kosinus 3x minus 0 razy cokolwiek jest 0 i na końcu, jak już ostateczny znak całki znika, zawsze dopisuję plus c. I teraz mogę uporządkować, żeby tutaj znaki się wiedzieć, czy jest plus, czy minus ostatecznie, czyli tu będzie plus, tu będą 2 dziewiąte x sinus 3x i tu będzie plus 2 27 cosinus 3x dodać c. I to jest koniec naszego całkowania. I zobaczcie, w jaki łatwy sposób, bez U i V, czy U i TV, bez F' czy G, zależy jakie macie wzory, doszliśmy do tego wyniku, bo tak naprawdę tu trzeba byłoby podwójnie scałkować metodą przez części, tam się robi małe zamieszanie ze znakami. Metodą DI można było za pomocą jednej tabelki w bardzo prosty sposób to zrobić. To jest pierwszy typ, czyli pierwszy typ, gdy pojawia się 0 w naszej tabelce, co zrobić w przypadku tej metody. Teraz będziemy robić drugi typ, kiedy to 0 się nie pojawia. Weźmy taką typową, typową całkę x do trzeciej razy logarytm naturalny x dx. Moi drodzy, niektórzy z Was powiedzą, ok, ona nie jest taka zła, mogę ją zrobić przez części, to jest tylko raptem jedno całkowanie przez części, a potem powstaje taka piękna całka. My spróbujemy zrobić to metodą DI, żeby pokazać Wam przede wszystkim ten przystanek, który tutaj powstanie. Natomiast zachęcam do tego, żeby tą metodę na stałe wprowadzić do Waszego całkowania codziennego, ponieważ jak już wprawicie się w nią, to zobaczycie, jak szybko to idzie, a poza tym wyćwiczycie sobie i całkowanie, i liczenie pochodnych za pomocą naszej tabelki. Czyli tutaj mamy plusik zawsze, tutaj liczymy naszą pochodną, a tutaj będziemy całkować. I teraz wybór. W tym przypadku z logarytmu nie mam całki, którą odczytam z naszej tablicy ze wzorami. Oczywiście tę całkę można sobie dopisać, jest to wzór niekrótki, natomiast chodzi mi o takie podstawowe wzory, bo wzór na sinus ax czy cosinus ax jest takim prawie podstawowym wzorem, bo się tylko stałą różni. Natomiast jeżeli chodzi o logarytm, jeżeli muszę zastosować dodatkową metodę, żeby wyliczyć tą całkę, to jakby nie mogę wpisać jej tutaj. I wpisuję ją wtedy tutaj, tą funkcję, i będę z niej liczyła pochodną. Czyli tu muszę wpisać x do trzeciej, bo nie mam innego wyboru. I teraz liczę pochodną, czyli minus 1 przez x plus minus 1 przez x kwadrat minus, tu będzie inaczej minus x do minus drugiej, czyli tak naprawdę 2 przez x do trzeciej, plus to będzie inaczej 2x do minus trzeciej, czyli minus 6x do minus czwartej, czyli x do czwartej i tak dalej, i tak dalej. Można całkować i całkować i całkować, przepraszam, pochodną liczyć i pochodną i tak dalej. Możecie sobie poćwiczyć, ale się nie zeruje. No i co teraz zrobić? Moi drodzy, policzmy sobie parę całek jeszcze dla treningu, czyli tu będzie x do czwartej przez 4 O, tutaj tą czwórkę ładniej trzeba napisać. Potem będzie z tego x do piątej przez 5, czyli tak naprawdę x do piątej przez 20. Potem x do szóstej przez 6, czyli tak naprawdę x do szóstej przez 120. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I w momencie, kiedy widzicie, że i po lewej, i po prawej stronie to 0 się na pewno nie pojawi szybko, to przede wszystkim, albo i w ogóle, to co robicie? Robicie tak, że bierzecie, stopujecie waszą tabelkę w momencie, gdy i z lewej, i z prawej strony możecie policzyć całkę. Czyli ja mogę policzyć całkę i z tego, i z tego, czyli na drugiej linijce stopuję sobie mój algorytm, bo to po prostu jest tak jak algorytm. I co teraz się dzieje? Teraz ważna sprawa jest, żeby to dobrze zapisać. Czyli na pewno mnożę przez skos, bo mogę, ale tu już nie mogę, ponieważ tu podkreśliłam, zakończyłam mój algorytm. Zresztą to by mi nic nie dało, w sensie bym nie wyliczyła dalej całki do końca, bo nie mam tego zera. I teraz, moi drodzy, następuje to, o czym mówiłam wcześniej, że jeżeli mamy skosy, to jakby nie zapisujemy tego pod całką. Ale jeżeli mnożymy to tutaj na jednym poziomie, to wtedy to mnożenie muszę zapisać pod całką. I tak wielu z Was powie, to jest bardzo podobne do tego, co jest w metodzie przez części. Dokładnie tak. Możecie wtedy po prostu sobie przypomnieć, ale tak naprawdę zobaczcie, że nie musicie pamiętać tego wzoru U razy V i tak dalej, i tak dalej. Wystarczy tylko, że spojrzycie dobrze do Waszej tabelki. No i spiszmy odpowiedź. Plus, bo jest plus na początku, lnx razy x do czwartej przez 4 mnożę na skos, czyli nie potrzebuję tego zapisać pod całką, minus. I to już zapisuję pod całką, to mnożenie, bo jest na jednym poziomie, 1 przez x razy x do czwartej przez 4 dx. I zobaczcie, co mi powstaje. Mam tutaj x do czwartej lnx przez 4, odjąć, wyłączam 1 czwartą przed całkę i tu zostaje mi x do trzeciej dx. I tu, moi drodzy, tę całkę jestem bardzo łatwo w stanie policzyć. Czyli mam tu dalej, przepisuję tą formułkę z przodu, odjąć. Tu będzie x do czwartej przez 4, czyli tak naprawdę x do czwartej przez 16 i na końcu plus c. Nie pamiętam, nie muszę pamiętać wzorów, wystarczy, że potrafię liczyć pochodne i całki, takie podstawowe, i wszystko mogę sobie za pomocą tej tabelki rozpisać. Czyli to jest drugi przystanek. Kiedy widzę, że 0 nie powstaje, zatrzymuję się na linijce, gdzie mogę tu i z tego, i z tego policzyć całkę. I teraz, moi drodzy, trzeci przystanek to jest wtedy, kiedy Coś mi się zapętla. Weźmy sobie e do 2x razy tym razem cosinus x, żebyśmy nie musieli za dużo wpisywać. Wy możecie sobie odpowiednio te przykłady komplikować i po prostu dostosowywać do tego, co macie na waszych zadaniach, które potrzebujecie wyliczyć. I teraz, moi drodzy, co z tym zrobić? Przede wszystkim zaczynamy naszą tabelkę od znaku, czyli na pewno zaczynamy tutaj od plusa. I co wpiszemy tu? Nie ma znaczenia. Dlatego, że z obu funkcji, jak widzicie, jest i całka, i pochodna. Dlatego nie ma totalnie znaczenia, czy wy wpiszecie e do 2x tutaj, czy tutaj. Więc ja się zdecyduję na to, żeby wpisać je tutaj. Nie ma, mówię, tak jak wspomniałam przed chwilą, nie ma totalnie znaczenia, to jest tylko i wyłącznie kwestia indywidualna, wynik będzie taki sam. I teraz liczę sobie pochodną, czyli 2e do 2x jest to pochodna złożona, tutaj będzie dalej plus, czyli 4e do 2x, tutaj będzie minus, czyli będzie 8e do 2x i dla praktyki weźmiemy sobie jeszcze raz 16e do 2x. I teraz liczę z tego całkę, będzie łatwo, bo całka z kosinusa to jest po prostu sinus. Z sinusa to jest minus cosinus x. I całka z minus kosinusa to będzie niestety minus sinus x. No i całka z sinusa to będzie minus cosinus minus i minus, czyli plus cosinus x i tak dalej, i tak dalej. Kiedy ja mam się zatrzymać? W tej metodzie, w tym przypadku, przystanek następuje wtedy, kiedy pojawi mi się ta sama funkcja, jak przemnożę sobie, to pojawi mi się to samo wyrażenie, co mam pod całką. Czyli gdzieś w linijce, jednej linijce, na tym samym poziomie będę miała e do 2x razy cosinus x. Oczywiście się może z przodu pojawić jakaś stała, ona nam nie przeszkadza, ale musi być to wyrażenie. I widzę, że e do 2x cosinus x mam w tej linijce, bo tutaj mam cosinus, czego nie liczę, bo to jest jakby to, co spisaliśmy z góry. Tu mam sinusa, no to w ogóle nie pasuje, ale okazuje się, że tutaj w trzeciej linijce, w trzecim kroku mam e do 2x cosinus x, z minusem sobie mogę spokojnie poradzić. I teraz, moi drodzy, co ja takiego z tym muszę zrobić? Oczywiście zaczynam od połączenia skosów tyle, ile mogę. Ponieważ zastopowałam tutaj, to to już muszę połączyć na jednym poziomie i będzie to połączone mnożenie całką. Czyli spisuję wyniki. Plus e do 2x razy sinus x minus tutaj dalej po skosie, czyli 2e do 2x razy minus cosinus x plus całka, bo to już na jednym poziomie, 4e do 2x razy minus cosinus x i na końcu dx. I po co mi to było? Ogarnijmy trochę znaki, żeby ta całka estetycznie wyglądała dobrze. Minus i minus da mi plus 2e do 2x cosinus x. I tu ten minus i czwórkę wyłączę przed całkę i zobaczcie, co mi powstaje. Powstaje mi taka sama całka, jak po lewej stronie tutaj. To oznacza, że co ja mogę zrobić? Jeżeli tu mam to samo i tu mam to samo, to tak jakbym tu miała 1x odjąć 4x. Mogę przerzucić sobie to na drugą stronę, czyli będzie 1 dodać 4, czyli będzie 5 całek z e do 2x cosinus x dx równa się temu tutaj, co powstało, co zostanie, czyli e do 2x sinus x plus 2e do 2x cosinus x. I żeby wyliczyć moją całkę, wystarczy, że podzielę przez tą piątkę, żeby się jej pozbyć obustronnie, czyli moja całka, której szukałam, całka iterowana, to jest 1 piąta razy całe to wyrażenie. No i oczywiście, ponieważ po prawej stronie zniknęła ostatecznie już wcześniej nam całka, mogę dopisać tutaj plus c. I to jest koniec. Nie musiałam się motać z tymi wzorami, z przekładaniem tego wszystkiego, z podwójnym, potrójnym całkowaniem przez części, które potrafi przysporzyć dużo kłopotów. Wystarczyła mi tylko tego typu metoda. Bardzo fajnie to wygląda, dlatego policzymy sobie jeszcze jeden przykład i to Wy będziecie patrzeć, którą zastosować tutaj przystanek. Weźmy sobie taką typową całkę, która pojawia się często na różnych kartach, arcus tangens x dx. Dlaczego ją wybrałam teraz? Bo często nie widzimy tutaj dwóch funkcji. Wiemy, że jest ukryta tutaj zawsze z przodu jedynka, więc już widzę jedną funkcję i drugą funkcję. I teraz wybieramy moją tabelkę. I tutaj jest zawsze plusik, tutaj mamy pochodną, a tutaj mamy całkę. Co wybrać za co? Moi drodzy, wiemy o arkusie to, że arkus nie ma takiej całki, która jest z tablicy z całkami, w naszych wzorach z całkami. Dlatego ja muszę ją wstawić tutaj, tą funkcję. A tutaj będzie jedynka, bo muszę coś tu wpisać. I teraz liczę pochodną z arkusa. To jest 1 przez 1 plus x kwadrat. No dobra, dla wprawki spróbujmy policzyć następną pochodną. I to będzie pochodna złożona. To będzie tutaj minus 2x przez 1 plus x kwadrat do kwadratu. Kto chce, może policzyć następną.
My sobie już odpuścimy i teraz liczymy całkę z jedynki, to jest x. Całka z x to jest x kwadrat przez 2. Całka z x kwadrat przez 2 to jest x do trzeciej przez 3 razy 2, czyli 6 i tak dalej, i tak dalej. Która tu jest przystanek? Którego typu? 0 nie powstało, czyli to na pewno nie jest typ pierwszy, który by nas najbardziej cieszył. To jest typ drugi, ponieważ nie powstają mi takie same funkcje, jak mam pod całką, nigdzie nie pojawił się niżej arkus, więc muszę zastopować w momencie, kiedy i z jednego, i z drugiego jestem w stanie policzyć całkę. I tu ponownie będzie to krok linijka druga. Zazwyczaj tak jest, że to jest linijka druga, maksymalnie trzecia. Czyli robię skosów tyle, ile mogę do tego momentu, a resztę mnożę na tym samym poziomie. Czyli mam co? Plus to razy to, czyli ja już sobie zapiszę jako x razy arcus tangens x, minus całka, bo jest na jednym poziomie, i tu będzie x przez 1 plus x kwadrat i to będzie dx. I teraz, moi drodzy, policzyć tą całkę można różnymi metodami. Teraz możecie wykorzystać do tej całki metodę podstawiania. Możecie też wykorzystać bardzo fajne twierdzenie, które mówi, że jeżeli ja mam w mianowniku funkcję i w niej mam pochodną, to mogę policzyć to jako logarytm naturalny mianownika, ale pochodna z tego to jest 2x, a tu mam x, więc dopisuję sobie tu 2, a tu mnożę przez jedną drugą, żeby mi się te dwójki skróciły i teraz się zgadza. Czyli to jest x arcus tangens x odjąć 1 druga logarytm naturalny z mianownika, czyli 1 plus x kwadrat, nie ma całki, czyli plus c. I zobaczcie, bez pamiętania wzorów, tylko kilka prostych zasad, można było sobie spokojnie policzyć tę całkę tą metodą. Polecam, metoda DI. W źródłach angielskich macie dużo więcej materiału, dużo więcej przykładów. My będziemy od dzisiaj, od teraz każdą całkę przez części liczyć tą metodą. Mam nadzieję, że dzięki temu wprawicie się z nami i przekonacie się do tej metody. Zapraszam Was, jeżeli macie jakąś potrzebę, potrzebujecie pomocy na korepetycje online, szczegóły na maila. Zachęcam do polubienia filmu, do subskrypcji kanału, do wsparcia, szczegóły w opisie i słyszymy się w następnym filmie.